Tuż przed zakończeniem roku szkolnego przy Zespole Szkół numer jeden w Wieluniu odbyła się niecodzienna uroczystość.
Zespół Szkół numer jeden w Wieluniu był do tej pory znany z sukcesu w piłce siatkowej na szczeblu Mistrzostw Polski Szkół Budowlanych, ale również kilka lat chyba temu Mistrzostwo Województwa Szkół Średnich, medale, wszystko to, powiedzmy większość <laughs> tych sukcesów to zasługa Zygmunta Boryczki. Teraz mamy nowy powód, żeby zespół szkół się chwalił. Co to jest za inwestycja, Zygmunt?
No, na razie jest to, są to boiska wielofunkcyjne do siatkówki plażowej, piłki ręcznej, piłki nożnej. Mamy trzy boiska do y, siatkówki plażowej, jedno y, boisko do ręcznej, no i boisko do nożnej. Mamy takie skonstruowane, są ogrodzone siatki, taśmy zewnętrzne, może jeszcze ich nie widać, bo nie są wszystkie założone, są mocowane na stałe, natomiast siatki środkowe i słupki do siatkówki są w każdej chwili wyjmowane i tak zabezpieczone są tuleje mocujące te słupki, że możemy grać na całym tym placu. Plac ma rozmiar dwadzieścia cztery na czterdzieści dwa, no jest gdzie pobiegać.
Demontujemy szybko te przesłony, tak? Wstawiamy siatki, jakieś linie do, do pola bramkowego i już mogą grać szczypiorniści lub piłkarze nożni.
Dokładnie, dokładnie tak. No, musimy oczywiście zamówić jeszcze linię do piłki ręcznej, no i bramki, bo to, to jest niestety no, niezbędne. Ale mam nadzieję, że do września zdążymy. We wrześniu planujemy zrobić turniej pokazowy piłki ręcznej na, na plaży. Z tego co widziałem sam no, na żywe oczy, tak na żywo nie widziałem turnieju, tylko oglądałem w telewizji. No wygląda to bardzo fajnie i ciekawie. Myślę, że będzie też zainteresowanie duże i, i będą chętni do oglądania i do grania.
Jak tu przebiegała realizacja tej inwestycji? Kiedy wykluł się pomysł? No nie będziemy zdradzać, kto był autorem tego pomysłu, niech pozostanie naszą słodką tajemnicą, ale wiemy, kto przeprowadzał tę akcję i tak dalej, ale kiedy to zakiełkowało w czyjejś głowie i jak szybko zostało zrealizowane, czy były jakieś trudności po drodze?
Trudności, jak, jak to zawsze przy każdym jakiejś inwestycji się, się trafiają, no ale było nas tyle osób zaangażowanych, że dali, daliśmy radę. Jak to jak przebiegała budowa? No oprócz tego, że szybko czy bardzo szybko, no to przebiegała sprawnie. Większość prac, czy wszystkie prace budowlane zostały wykonane przez naszą młodzież, czyli jak gdyby nie, nie inwestowaliśmy w kosztorys dotyczący robocizny. Nasza młodzież to wykonywała w ramach praktyk zawodowych. Pomysł, sam pomysł zrodził się w zimą, tak jak mówiłem wcześniej, już w lutym powstało stowarzyszenie, które miało ułatwić nam realizację tego, tego pomysłu. W kwietniu nawiązaliśmy, na początku kwietnia nawiązaliśmy kontakt z Fundacją Mariusza Wlazłego. Wyrazili bardzo duże zainteresowanie, uważali, że pomysł jest ciekawy, interesujący, zaangażowali się w to i w połowie kwietnia już zaczęliśmy zbierać pieniążki w systemie crowdfundingowym. Jest to taki system nowy na naszym terenie, nikt jeszcze tego, tego nie robił. Podobną akcję przeprowadzał kiedyś Kamil Magot, zbierając na wyjazd na Mistrzostwa Europy, ale nie było to w tak dużym wymiarze finansowym.
Na podobnych, podobnych,
I może o tych właśnie sumach też.
na podobnych zasadach. Udało nam się zebrać czterdzieści siedem tysięcy złotych na konto Farfons Klubu. Natomiast mamy również ponad dziesięć tysięcy na koncie Szkolnego Klubu Sportowego. Na dzień dzisiejszy koszty budowy tego boiska, oczywiście nie licząc pracy wykonanej, włożonej przez naszych, przez naszych uczniów i instruktorów, którym no bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, bo nieraz pracowali i, i w deszczu, i, i w wietrze, i na zimnie. To jest około trzydziestu sześciu tysięcy złotych. Jak już mówiłem wcześniej, brakuje nam jeszcze linii do gry w piłkę nożną, linii do y, gry w piłkę ręczną na, na plaży, no i samych bramek.
Na jakich zasadach będzie tu można korzystać, bo wiem, że borykająca się z trudnościami, jeśli chodzi o bazę do W F u, zespół szkół numer jeden ma teraz y, ułatwione zadanie, zwłaszcza w takie dni, powiedzmy od kwietnia do, do, do końca października. Ale czy ktoś z miasta może sobie tu, tu przyjść, podbijać, czy trzeba się zapisać, zgłosić, gdzieś zadzwonić, jak to tak będzie w praktyce logistycznie <laughs> wyglądać?
Logistycznie jak to będzie wyglądać do końca jeszcze nie wiemy, natomiast tworzymy cały czas regulamin, ale tak jak już wspominałem na otwarciu, założenie jest takie, że mają to być boiska ogólnodostępne, czyli nie zamykane na klucz, na kłódki. W każdej chwili można sobie tutaj będzie wejść. Jak to będzie dograne? Myślę, że telefonicznie, myślę, że poprzez wcześniejsze, wcześniejsze zgłoszenie. Na pewno to będzie w ten sposób, że jak mówiłem wcześniej, czyli to będą boiska ogólnodostępne, oczywiście dla, dla wszystkich. Zapraszamy również inne szkoły do korzystania z tych boisk. Myślę, że te szkoły, które są najbliżej, czyli gimnazjum numer trzy, szkoła podstawowa numer pięć, zespół szkół numer dwa, chociaż z tego co wiem, to zespół szkół numer dwa buduje również swoje, swoje boiska. No ale na przykład zespół szkół, szkół numer trzy na Sieradzkiej też nie ma, też nie ma daleko. Na pewno będziemy organizować turnieje w wakacje. Ile i kiedy te turnieje będą, nie wiem jeszcze dokładnie. Musimy chwileczkę od, odpocząć, odsapnąć po, po budowie tych boisk i wtedy na pewno y, będziemy to ogłaszać, terminy tych, tych turniejów.
Na koniec dwa zdania tu o, o tym piasku, bo to jest nie, nie, nie taki zwykły piasek, jak, jak mamy na naszych do, te, do tej pory funkcjonujących boiskach. Czym on się różni i jakie są jego zalety?
Y, tak, do tej pory mamy dwa miejsca w Wieluniu, gdzie możemy grać w siatkówkę plażową, czyli na basenie i na Orliku przy y, ulicy P O W, gdzie tam jest żółty piasek. Ten piasek natomiast jest piaskiem białym, białym piaskiem płukanym. I jakie ma zalety? Przede wszystkim na słońcu, na dużym słońcu, takie jak jest dzisiaj, on się nie nagrzewa. Jest ciepły, ale nie jest gorący. Można spokojnie po nim sobie, yy, sobie...
Gościu z wężem nie musi biegać i, i tam po-, polewać i, i wszystkich chłodzić, tak?
Nie, nie, absolutnie nie, nie musi tak, nie musi tak być. Można spokojnie na niego wejść gołą stopą. Na plaży naszej nad morzem też jest biały piasek, ale jak jest temperatura wysoka i długotrwale świeci słońce, no to niestety, ale tam jest ciężko ustać w jednym miejscu, tak? Chyba że wykopiemy jakąś sobie małą dziurę. Natomiast tutaj można spokojnie po tym piasku chodzić. Zupełnie inne właściwości są, jeśli chodzi o odbicie Jest łatwiej grać na tym piasku niż na piasku żółtym.
Dzięki, no i w imieniu społeczności sportowej Wielunia dziękuję za to wszystko.
O podniosłej atmosferze uroczystości najlepiej świadczy fakt, kto w niej uczestniczył. Byli to między innymi reprezentująca Ministerstwo Sportu i Turystyki Dorota Więckowska, Katarzyna Cyniak z Sejmiku Województwa Łódzkiego, starosta Andrzej Stępień, a przede wszystkim siatkarski mistrz świata Mariusz Wlazły, absolwent Zespołu Szkół Budowlanych, który z czasem został wchłonięty w struktury Zespołu Szkół numer jeden. Wymienieni goście oraz dyrektor placówki przy ulicy Wojska Polskiego Elżbieta Urbańska-Golec wraz z Zygmuntem Boryczką uczestniczyli w symbolicznym przecięciu wstęgi. Korzystając z okazji, zadaliśmy najlepszemu sportowcowi świata w roku dwa tysiące czternastym jedno pytanie.
Jestem siatkarzem halowym i do tego od początku się przygotowywałem. Siatkówka plażowa wypełnia mi taką małą cząstkę w moim życiu, a dzięki niej tak jakby się odrywam od siatkówki halowej. Daje mi troszeczkę inne emocje, ale to nie jest sport dla mnie ze względu na to, że, że jednak gdzieś tam w piasku giną te moje atuty. Przede wszystkim traktuję to jako zabawę, jako pasję, jako spróbowanie czegoś innego, nowego.
Nasz rozmówca, który to podczas tej miłej uroczystości przeprowadził na nowym obiekcie wzorcowy trening dla młodych adeptów klubu sportowego Siatkarz, po oficjalnej części uroczystości miał mnóstwo pracy. Przez dobre pół godziny rozdawał bowiem autografy uczniom szkoły podstawowej numer pięć oraz pozował z nimi do wspólnych zdjęć. Przy okazji otwarcia sportowego kompleksu rozegrano również na nim pierwszy oficjalny turniej, w którym wzięły udział reprezentacje czterech wieluńskich szkół ponadgimnazjalnych.